Cześć YouTube, dzień dobry, witam serdecznie. Heroes of Might and Magic Olden Era, wersja demonstracyjna. Moi drodzy, w tym materiale skupimy się na trybie areny. Były już Jebusy, był też Crossroads, ale teraz przyszła pora na arenę, ponieważ zdecydowanie za mało miłości aktualnie dostała. Słuchajcie, arena, no oczywiście w wersji demo nie jesteśmy w stanie grać przeciwko żywemu przeciwnikowi, możemy grać tylko przeciwko sztucznej inteligencji, w sensie versus AI, no ale trudno, nie jest to pełen experience, jakiego moglibyśmy doświadczyć, jednakże uważam, że tryb areny, o tym sobie może podyskutujemy też, ale tryb areny będzie jednym z popularniejszych trybów, wręcz jestem tego przekonany pod tym kątem. A dlaczego? Ano dlatego, że cały tryb jest bardzo fajnie zautomatyzowany, jest szybki przede wszystkim i zawiera w sobie, no powiedzmy, kwintesencję, chociaż kwintesencja Heroesa może być troszeczkę nadinterpretacją, bo cały ten jednak silniczek i wszystkie nasze inne decyzje, jakie podejmujemy na mapie strategicznej, mają oczywiście też kluczowe znaczenie, jednakże tutaj macie mało czasu, siadacie sobie, klikacie sobie arenkę 20-30 minut, myślę, że maksymalnie i macie jakby meczyk rozegrany, satysfakcja znaczy z rozgrywki też jest i dodatkowo będzie też tryb oczywiście rankingowy. Dobra, teraz już z większą wiedzą, jeżeli chodzi o jednostki, jeżeli chodzi o umiejętności, możemy sobie to na spokojnie rozegrać, wybrać sobie bohatera, dobrze sobie spróbować zbudować deczek i przy okazji porozmawiamy sobie też o tym, co mogliby twórcy poprawić, a może poprawić to jest złe słowo, bardziej usprawnić, bo myślę, że tam pole do popisu jest i ten tryb naprawdę może być czymś potężnym. Oczywiście to jest moje subiektywne zdanie. Jedziemy. Wybierz bohatera. Mamy do wyboru Bastionka z Nekropolii, Helgatkę ze Schizmu, no i tego zioma, którego nie pamiętam, Lorda Edgara, okej, z Templa. No jak sobie popatrzymy na ich specjalne zdolności, stworzenia w jego armii otrzymuje minus 10% od ataków bazowych i dodatkowe za każde dwa poziomy bohatera. Dobra, całkiem niezły Bastion się trafił, jeżeli chodzi o Nekrusa. Jeżeli chodzi o serce z lodu, no to się trafiło w sumie identyczne co... Tak, dobrze patrzę? Od ataków bazowych, otrzymuje od ataków dystansowych. Nie, tutaj jest od dystansowych ataków oraz długim zasięgu, a tutaj jest minus 1% od ataków wręcz. Podobne, ale nieco inne. Natomiast prawdziwy Lord, Lorda Edgara zwiększa atak obronę przyjaznych stworzeń o 20% wartości jego ataku i obrony oraz dodatkowe 5. No to ten wydaje mi się najmocniejszy, jeżeli chodzi o tryb areny. No i tutaj pierwsza wzmianka, ponieważ mamy bohaterów w Olden Erze, którzy mają specjalizację do jakiejś jednostki i zwiększają jej przychód. Powiedzmy, że mogłoby to mieć, bo tam oprócz jednej jednostki na przykład więcej na koniec tygodnia czy na początku nowego.
to jeszcze dostają dodatkowy damage procentowy. Tylko co w sytuacji, jak takiej jednostki naszej specjalnej nie trafimy? No właśnie. Dobra, w każdym razie Lord Edgar przede wszystkim. Umiejętności. Lord Edgar może być awanturnikiem albo wzorem. Moglibyśmy się tutaj pokusić, ale czekajcie, nie zdobędziemy tego, tak? Bo to jest 15. Nie zdobędziemy, bo by trzeba było mieć 5 na maksa i trafić perfekcyjnie 5. Dobra. W każdym razie ascendencja, czyli tutaj ta klasowa zdolność, klasowa specjalność frakcji świątyni. My sobie polecimy z zaawansowanym natarciem od razu, zdolność przyjaznych stworzeń 50%, ataki dystansowe oraz o długim, z każdym atakiem przyjazne stworzenia generują. Wszystkie te trzy są fajne, jednak nie wiedząc, jakie będziemy mieć jednostki, podejrzewam, że łucznictwo jest troszeczkę risky. Natomiast też sztuki bitewne, że zdolności zadają 50% więcej, jest bez sensu, więc łucznictwo albo marsz bitewny bym wziął. I tak w ciemno marsz bitewny polecimy, żeby mieć lepszą generację fokusu. Trafiliśmy. Trafiliśmy, o kurde, szczęście i wybitne natarcie. Możemy spróbować tego laka sobie wziąć. Możemy sobie spróbować, bo a nuż się uda wbić całą tą. Nie no, żartuję, ale przynajmniej będzie to ładnie wyglądało. Przyjazne stworzenia mają o 1% większą szansę na szczęśliwy traf za każdy punkt szczęścia. Premia ta jest podwajana, gdy bohater włada magią pierwotną. Bohater otrzymuje 25% więcej złota oraz zasobów. I widzicie, jeden z talentów, które ja bym chciał zobaczyć, że są na arenie podmienione. Wiem, że to wymaga więcej pracy, ale hej, będziemy mieli early access, więc czemu by nad tym troszeczkę nie posiedzieć. Nie mówię, że w pierwszej kolejności, ale jak już będą twórcy mieli zrobione to, co chcą mieć zrobione, to nad tym bym się skupił, żeby powywalać takie umiejętności, takie talenty właśnie, co dają coś na mapie strategicznej, a w trybie areny mapy strategicznej nie ma. Szczęście przeciwnika w walce zostaje zmniejszone, no to będziemy tutaj brać sobie bestialską pewność na 100%. Dalej, mamy zaawansowaną magię zmierzchu i szczerze mógłbym w to pójść, byśmy mieli już 3 skille. Byśmy mieli 3 skille i w magia zmierzchu ma fajne, fajne, fajne zaklęcia. Synergia szkół Neira, 4 do mocy zaklęć rzucanych magii zmierzchu, dodatkowe plus 1 do mocy za każdą inną poznaną szkołę magiczną. Tego nie będziemy brać, bo nie chcemy mieć innej szkoły magicznej. Kamuflaż, przeciwnicy nie są w stanie zdobyć szczegółowych informacji. Kolejny bezużyteczny skill na arenie. Najczarniejsza noc, minus 1 to poziom wszystkich zaklęć magii zmierzchu wroga. No powiedzmy, że może być. Chociaż plus 4 do mocy rzucanych, no to to weźmiemy. Bo to dodatkowe plus 1 moc za każdą inną, ten drugi człon po prostu jest w tym buildzie bezużyteczny, bo raczej w inne magie nie będziemy chcieli uderzać.
Mamy tak, zaawansowaną obronę, zaawansowane bitewne rzemiosło. To jest bardzo spoko. Tylko widzicie, nie wezmę tego chyba jeszcze. Weźmiemy sobie wybitną magię zmierzchu, bo spróbuję upolować jeszcze 2T, żeby się upewnić, ale nie wbijemy. Nie pamiętam, jaki jest tutaj poziom, czy to jest 10. poziom, czy to jest 20. poziom. Plus 1 do wszystkich zaklęć magii zmierzchu, minus 15% ataku obrony wrogich stworzeń. Premia ta jest podwajana, gdy bohater posiada umiejętność odporność. A daj te plus 1. Mam nadzieję, że jakieś zarąbiaszcze wytegujemy spele. Dobra, daj wybitne natarcie. Przyjazne stworzenia mają plus 1 do zadawanych obrażeń. To jest podwajane, jak mamy magię zmierzchu. Magię zmierzchu mamy, więc to nam się fajnie kombi. Podczas zadawania zwykłych również za pomocą zdolności tworzenia gnoju. Dobra, weźmy sobie te cieniste ostrza. Nie trafiliśmy tutaj kolejnego. Raz, dwa, trzy. Jeszcze dwóch potrzebujemy z tym znaczkiem, żeby być awanturnikiem. Heroiczny traf zadaje plus 200 do obrażeń bazowych. Czy to jest dużo, czy to jest mało? Kurde, no ciężko powiedzieć. Tę szóstkę zabiję. Nawet ponad tę siódemkę. Nie pamiętam, ile mają tam HP-ków. Dobra, weźmy sobie wybitne szczęście w takim razie. Gdy przyjazne stworzenia wykonują traf, przeciwnicy nie dokonują kontrataku. Zaklęcia również mogą wywoływać szczęśliwy traf, zadając 150% obrażeń. Szansa na szczęśliwy traf zwiększa się o 5 za każdy punkt szczęścia. A weźmiemy sobie szczęśliwego trafka. Dobra, trafiliśmy sobie moralki do naszego awanturnika, więc sobie te zaawansowane przywództwo weźmiemy. Chociaż tam była kusząca obrona przeciwmagiczna. Determinacja szans na otrzymanie dodatkowej tury przez przyjazd zwiększa się o 1% za każdy punkt morale. Mamy dwa, ale itemami będziemy mogli to sobie jeszcze podbić. Maksymalnie tutaj może być 3 albo 5, już kurczę nie pamiętam. Morale przeciwnika zmniejszone niekoniecznie, gdy przyjazne stworzenie wywołuje negatywny. Dobra, determinacja. No to tak to właśnie wygląda na arenie, nie? Ósmy poziom, stary. Ósmy poziom. Zapomnij, że wbijesz sobie ten, niezależnie od tego, ile tych sobie trafisz. Dobrze. Przedmioty. Mamy statystyki 3, 6, 2, 3, 3, 2. Troszkę czaru, troszkę do ataku, no i tutaj moralki plus jeszcze szczęśliwy traf, na to będziemy liczyć. Chwała żebraka, moc ojca smoków. Czy możemy sobie, szkoda, że nie możemy podejrzeć tutaj w trybie wyboru, jakie dostajemy bonusy z danego setu. Jeden do ataku, jeden do obrony bierzemy w tej sytuacji, bo to są dwie statystyki z jednego przedmiotu. Siedmioro oczu plus jeden do poziomu wszystkich zaklęć to już będzie overkill dla nas, tak szczerze, bo i tak magię zmierzchu mamy na całkiem konkretnym poziomie. Zaklęć będziemy mieć 8, chyba że wybierzemy jakiś artefakt, co daje nam wszystkie zaklęcia, ale zobaczymy. No chitynowa tarcza wydaje mi się tutaj game changerem, chociaż moc ojca smoków to jest tutaj, tak? Jakbyśmy mieli dwa przedmioty, to nic. Za trzy przedmioty dopiero mamy plus 2 do wszystkich atrybutów, bo to jest smocza zbroja, co nie? 4 atak, 4 obrony, czyli w sumie 8. Jak to sobie weźmiemy 12 minus 4, to też dostajemy profitu 8.
A to dawaj, to będziemy Lordem Edgarem w smoczym secie. Może jeszcze tutaj uda nam się jakiś artefakt z setu znaleźć i plus 2 do wszystkich atrybutów byłoby jak najbardziej na plus. Minus jest taki, że mamy cholernie mało many i cholernie mało mocy. I to byśmy sobie chcieli zwiększyć. Trinkecik do... Chyba trinket jest lepszy, bo możemy dostać lepszy pas niż plus 2 do ataku. Siła wojownika, męstwo strażnika. O! Defense? Na atak mi szkoda, bo to jest plus 3 do ataku i łapę mamy zajętą. Wezmę trinket. Trinket będzie bezpieczniejszy. Mamy bardzo fajne bębny wojny. Bardzo fajny przedmiot. Duma szermierza. Albo hełm plus 3 i honor rycerza wtedy do tego, tak? A nie, to jest honor, to jest honor. No ja wezmę bębenki, bo obrażenia zadawane przez wszystkie stworzenia są zwiększone o 1. To bardzo fajne. Tarcza rozjuszonego ogra. O, ogrza pałka chaosu plus 8 do ataku i to sobie chyba machniemy. Mamy pelerynkę, przyjazne stworzenia dalej mogą używać ataków dystansowych. Bierzemy ogrzą pałkę chaosu. Dobra, udało nam się rolnąć fajną tarczkę, która jest setóweczką. Moc Ojcy Smoku będzie mieć plus 3, 3 ataku, 3 obrony. Tak? Plus jeszcze z setu dostanie plus 2 do wszystkich atrybutów, czyli de facto ta tarcza da nam plus 5 do ataku i plus 5 do obrony, czyli tu będziemy mieć 21. 21, 18, 4, 5. Następnie zmniejsza kontrataki. O, ale śmieszny pierścionek. Byśmy sobie wtedy zagwarantowali ściąganie kontrataku jednym pierścieniem. Niezłe. Niezłe. Ja wziąłem generację fokusu, wziąłem. Nakrycie głowy. Raz na rundę, gdy zabijesz wroga heroicznym trafem, możesz użyć tej umiejętności jeszcze raz. Bezużyteczne, mi się wydaje, na arenie, bo staki tam będziemy mieli dosyć spore. Pierwotna księga pozwala bohaterowi korzystać ze wszystkich zaklęć magii pierwotnej. W teorii niezłe, ale w praktyce my będziemy mieć, zobaczcie, tylko 60 punktów many. To jest ostatni artefakt chyba, tak? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, a nie, jeszcze 2. Jeszcze 2. Nie, no ja biorę to. Będziemy kontrataki ściągać. Brzmi fajniej. W sensie bardzo oryginalnie. No i ostatni artefakt. Męstwo krasnoludów. Fajnie, że nam się też podświetlają przedmioty, jeżeli są setowe tutaj przy wyborze. Lub podświetlają się sloty, w które możemy to wsadzić. No i tutaj budki albo pas. 10% mniej obrażeń od magii, 2 do mocy zaklęć, a następnie 25% do całościowej mocy zaklęć. No to weźmiemy sobie budki.
Teraz mamy 7. Dobra. Zaklęcie. Jedno z moich ulubionych zaklęć, czyli sen. No to jest raczej brain, jak się mówi? Brain dead pick. Nie trzeba tego w ogóle sobie analizować, tylko sen brać. Armia cienia jest też ciekawa. Zwiększa liczbę jednostek wybranych przy jednym oddziale o 20%. Jednostki te są tymczasowe i nie mogą przekroczyć, ale jest drogie. Sen już jest drogi, biorąc pod uwagę 60 punktów many. Także tak. Daj mi ten sen. Wczesny start. Ja tak lubię wczesny start. Jezu, im dłużej gram, Jebusy czy krosy, czy inne scenariusze, tym bardziej ten wczesny start doceniam, szczególnie w late game'ie. Żeby sobie wybrać na stworzenie po prostu w kolejeczce przesunąć. Ale mamy też pocałunek Neiry. Bardzo fajne zaklęcie, dzięki któremu można fajnie Gralla zrobić. Jak coś polecam, jest też film u mnie na kanale, jak to robię. Wczesny start czy Neirę? Dobra, raczej to trafię, biorę Neirę. Peleryna cienia, nienaturalny spokój, cisza. Szczerze nie zdarzyło mi się jeszcze chyba ciszy wykastować. Ale to pewnie versus prawdziwy gracz by się mogło zmienić. Peleryna cienia, no takie te trzy na arenę mi się wydają takie mech. Ciszę. Nie widzę. Nie, czemu miałbym zagrać ciszę na przykład zamiast snu? Dobra, weźmy to. Dalej, wrażliwość. Zadawane obrażenia 30%, wybrany wróg otrzymuje 50% więcej obrażeń z jakiegokolwiek źródła. 50% to jest bardzo dużo. Tylko znowu, że to mana. Manożerne. A to też pytanie, czy wczesny start mi cokolwiek da. No właśnie, tak to sobie można gdybać. Tak to sobie można gdybać. Weźmy sobie ten szał, znaczy wrażliwość. Rozkład, gruba skóra, wydłużony cień. Plus 2, plus 2. Efekt ten wraz... Efekt zmniejsza atak obrony, zwiększa się z każdą rundą. Okej. Okej, daję jako placeholdera tą kamienną skórę, błogosławieństwo albo szał. Wybrane stworzenie natychmiastowo i w niekontrolowany sposób atakuje najbliższy losowy cel. Daję tego blessa. Cios miłosierdzia. Wybrany, to jest bardzo fajne zaklęcie. I zabrakło dosłownie jednego punktu mocy zaklęć, żeby mógł spuszczać na wszystkie jednostki. Ale by to padało. O! Możemy sobie tak, heroicznym strajkiem zbić kontratak.
No i jeszcze zaklęciem wtedy. Cios miłosierdzia final bardzo drogi. Przyspieszenie uchwyt cienia, kula ognia. Wątpię, żebym puszczał kulę ognia, tym bardziej, że my nie jesteśmy jakimś tam turbopotężnym magiem. Szybkość raczej też wątpię, ale weźmy. No i jedziemy, jednostki. Wampirek, anioł albo Feniks. Szczerze, kurde, to jest 18 dych. 18 wampirów, mówisz? 18 wampirów. Ja bym wziął anioła, tak czy inaczej. Ja bym wziął anioła, bo anioł no jedyna w sumie dystansowa jednostka T7 aktualnie. Obrażenia też zdecydowanie większe. Dobra, dawaj te aniołki. Jeżeli chodzi o tę jedynkę, no co ja mogę więcej powiedzieć? Kapitan Straży totalny PogChamp. Ma double strike'a, więc będzie robił oro. Najlepszy z tych trzech. Jeżeli chodzi o naszą tutaj tę czwóreczkę, no to ja bardzo jestem fanem Minotaurów. Zwiastunki Słońca niekoniecznie jestem fanem. Jeżeli chodzi o modliszki, no to za bardzo zdania nie mam, bo tym hive'em to prawie nic się nie pograło. W sensie, no w demie ich w ogóle nie ma. Dobra, daj mi Minotaura mojego kochanego. Kolejna jedynka, ta jedynka. 135 raszotów zasięgowych czy Giezy? Giezy nieulepszona ta jedynka. Fajnie, bo one mogą zadawać więcej obrażeń, im jednostka jest wyższego tiru. Dobra, daj raszota. Pożeracz, Inkwizytorka i Czerw. Czy któryś z was strzela? Nie, Ouroboros strzela, tak? A Inkwizytorka jako tank, nasz frontline to jest to i to. To ta Inkwizytorka mogłaby w teorii być. Chyba że pożeracz coś ma ciekawego. Przeszkody, pułapki. Pożera zwłoki. I obniżenie pasywne. Atak ten nie zadaje obrażeń, zamiast tego cel jest natychmiastowo unicestwiany. Jeśli posiada mniej niż 40%, zabity w ten sposób wróg nie pozostaje po sobie ciała. Ciekawe. Ciekawe, ciekawe. Ja lubię te Ouroborosy. Dawaj, Oroboroski. Dobra. T2. Strzelec, zborowy kultysta lub wyrafinowany infiltrator. Infiltrator, moja ulubiona jednostka tieru drugiego. Uważam, że to jest absolutny tier S. Chyba nawet tak, przez to oszałamiające trafienie. Powstrzymuje cel przed kontratakowaniem. Dodatkowo ma jeszcze 7 inicjatywy. W sumie tyle samo co kusznik, ale bierzemy ziomeczka. Mamy Iliada Winnego. Czy ty masz taunta? Przebudzenie ziemia. Zwiększa swoją szybkość oraz inicjatywę o 1. Kontratak nielimitowany aż do końca walki.
Ale tutaj nic nie mamy o tym, to jest wersja nieulepszona i tonta nie ma, ale dodaj te bydlaki. No i ostatni tutaj upgrade, jaki byśmy sobie chcieli zrobić. Dużo mamy ataku, sporo mamy obrony, więc weźmy sobie pół na pół, w sensie plus 2 tego, plus 2 tego. Jesteśmy gotowi, zaczynamy naszą biteweczkę. Daj strzelaczy w ten sposób, tych jakoś na front bardziej. Dobra, i co ty masz w sobie? O Jezu, jakie ty masz staty nawet duże. Lepsze niż nasze chyba wyrolowa. 27, 7, 17, mamy 23, 8, 20. Fiu, fiu, fiu. Dobra, jego anioł będzie przed naszym aniołem. Potem jesteśmy, potem jest on. No to co? Zacznijmy sobie usypiać. Aniołka nie możemy, wiadomo. Ale możemy na przykład uśpić inkwizytorkę. Albo tego. Niech będzie, że inkwizytorka, my sobie tutaj dajemy wejcika. On strzela, my też strzelamy. Tego najsłabszego chyba, co? Niestety nie udało się. Wiecie co? Zmniejszmy sobie prędkość animacji podczas walki. No i tu ja bym mógł, ale ja wszystkim, co mam, waituję. Nawet tym aniołem powinienem waitować. 6 infiltratorów, spoko, do przeżycia. Ty idziesz, bo ty jesteś bardzo, bardzo wolny. Ty idziesz tak ostrożnie, żeby ich w następnej turze pizgnąć. A ty już możesz tutaj dziobać. Najlepiej tego. Minotaury, potem strzelacz, potem to, potem to. Do minotaurów jeszcze trochę. On nie dojeżdża. A on nie dojeżdża. Mógłbym pizgnąć tych. Dobra, ona śpi. To pizgnijmy sobie w Minotaura. I on jemu nie oddaje, on ściąga kontrę ogólnie. I możemy sobie kontrę jeszcze Heroic Strike'iem ściągnąć. O, kurde, zrobimy. Ściągniemy. Wal w to. Dobra, kontra ściągnięta. No i gryź go. Dobra, morale padły, super. Znowu możemy zrobić pod to prawie to samo. Ściągniemy kontrę, ugryziemy tą jednostkę T1, bo to jest dosyć niebezpieczne na nasze te szóstki na przykład. Aniołeczkiem, aniołeczkiem. Dziabnij tego Minotaura w sumie. Tak bolała, ale niespecjalnie. Jakieś zaklęcie możemy sobie puścić. Dobrze, daj błogosławieństwo na ciebie.
Walimy w to. O, tam skrytem weszło. Nice. Alby tutaj siadł shockwave pod kątem. Cudowny. O, wysokie morale, patrzcie. Całkowicie wartość ataku atakujących przeciwników do końca rundy. O! Jebut! Tak, obrażenia są zmniejszone, ale to jest bardzo satysfakcjonujący atak. Dobra, pozbyliśmy się tego, tu nam jakoś moralki nie weszły, tu jemu kryt wszedł i moralki, proszę bardzo, komputer szalony. Biedny infiltrator, ale zarobisty jest to, że nawet stack z jedną jednostką zostawiony jest w stanie robić robotę. No taki infiltrator na przykład też na jedynce może ściągać kontry i tyle w temacie. Kogo gryziemy? To już chyba większego znaczenia nie ma. Okej. Aniołkiem sobie rzucimy i zabijemy ciebie. Teraz ty. No to tutaj to już jest czyszczonko, nie? Jedno, drugie, trzecie. Zaraz sobie puścimy. Ten nawet nam nie dojdzie, ten Ygritte, nie? Ygritte. Możemy dać pocałunek Neiry w sumie na to. Teraz każdy ten, jaki wykona, ja nawet uderzę, żeby ją obudzić. Obudzimy ją. Jak się ruszy, straci ile? 2. Jak uderzy, straci znowu 2. Wal wanioła. Po prostu pizgaj. Wow, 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 wow. Zwiększa obronę o 10, a szybkość 2 rozprasza wszelkie negatywne. Co się mało zabieramy, to jest związane z czym? Nie jest napisane do końca. Zobacz, no z criticala, chłop ciągle po jednym traci, nie? No i dawaj, uderz dwa razy pięknie. Znośnie. Dobra, i doszedł nasz tutaj Ygritte z criticalem. Ściągniemy mu kontrę z heroicznego strajka, pizgniemy go potem z łapy jeszcze z criticalem. Tu sobie dobijemy ciebie. Ściągniemy tobie również kontrę. Weź przyspiduj, nie wiem, tego. Okej. Strzał. Raz, dwa. Tam critical wszedł nawet.
No i nie było podjazdu. Nie było podjazdu, ale to przez to, że to jest versus AI i też AI nie używa to jakby wszystkich możliwości. Słuchajcie, to był tryb areny. Jeżeli wam się podobało, no to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, komentarza, no i oczywiście dziękuję wszystkim wspierającym za wspieranie mojej twórczości. Dzięki wam ilość takich jakość i w ogóle materiałów może powstawać spod mojej ręki. Uważam, to co powiedziałem na początku, że tryb areny będzie jednym z najpopularniejszych trybów, że część ludzi w ogóle, szczególnie tych, którzy nie mają czasu, będzie grało tylko areny. Oczywiście do pewnego momentu, bo ladder wszystko spoko, jak najbardziej, całość zautomatyzowana z ladderem, czyli drabinką i tak dalej. Jednak moim zdaniem fajnie by było, gdyby dorzucono do tego jakiś powiew takiego poczucie progresji naszego bohatera. Czyli nie, że sobie dajemy szybki mecz, tam rankingowa, wybieramy arenę i lecimy tak, jak tutaj było to przedstawione na filmie. W sensie bardziej mi chodzi o końcówkę gry, że jest koniec gry, że przechodzimy lub giniemy. Nie? I wtedy i tak jest koniec, trzeba grać następną, żeby tam było na przykład, żebyśmy byli nagradzani za każdego wina, czyli żebyśmy mogli jakiś każdy element ekwipunku naszego bohatera dostawać czy zdobywać, nie? Na przykład zaczynamy sobie na poziomie 5, mamy 3 jednostki, ewentualnie 4 z puli takiej wybieramy jak wybieraliśmy i potem co wygraną dostajemy jeden poziom, który odblokowuje nam kolejne jakby możliwości rozwoju naszego bohatera. Ja natomiast, jeżeli chodzi o ten tryb, na pewno będę robił turniej, jak tylko w Early Accessie Olden Era się pojawi, więc jeżeli jesteście zainteresowani czy to areną, czy ogólnie Heroes of Might and Magic Olden Era, czy też ogólnie grami strategicznymi, to zapraszam do mojego Discorda, żebyście do tej cudownej społeczności dołączyli. Dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że się podobało. Do usłyszenia w kolejnych materiałach. Na razie, trzymajcie się, cześć.